Witajcie! Przychodzi mi opowiedzieć, jak wyzierają kumoterki, ale ze strony organizatora. I tu troszeczkę będę gadał też w imieniu moich koleżanek i kolegów Gminnego Ośrodków Kultury, w którym przychodzi organizować właśnie gońby, parady gazdowskie, czy tak jako tu na Bukowinie nazywamy kumoterki. I to z mojej ostomieli, żebyście nie wzięli ze labiedzem, narzeką, bo to nie o to chodzi. Chodzi, żeby pokazać, ukazać, jak organizator musi rozpocząć e, organizację kumoterek i jak to wszystko wyziera. Moi ostomieli, organizacja kumoterek tak naprawdę zaczyna się już ze dwa miesiące wcześniej. Kiedy trzeba sykować się pisma, dokumenty, pieczątki, co by to wszystko miało porządek i wymagany czas, co by w tym dniu, kiedy czas kumoterek się zaczyna, żeby wszystko było tak jak trzeba na papierze. Pierwsze trzeba opracować program wydarzenia, imprezy, który jest słany do głównego lekarza weterynarii we Warszawie. To on tam y, patrzy, zatwierdza, wprowadza poprawki i odsyła, jak się wszystko dobrze przedstawi, właśnie organizatorowi. Kiedy ma się ten dokument właśnie z Warszawy, wtedy można występować do powiatowego lekarza weterynarii, który na tej podstawie deleguje na dzień kumoterek odpowiedzialną osobę, która jest merytorycznie odpowiedzialna za prawidłowy przebieg kumoterek. Ale to jest to nic. Organizator musi tak czy inaczej wynająć, popytać weterynarza, co by w razie jakiej, nie daj Bóg, interwencji ten człowiek zadbał o trudne sytuacje, które może się, daj Boże, nie będą wydarzać, ale na miejscu co by był. Organizator odpowiadał za syczką. No, prawie za syczką. Ale na czas musi wysłać pisma, dokumenta do policji, do straży pożarnej, do ochrony, co by zabezpieczyć tor, do o, służb, które wydelegują karetkę z pełną obsługą.
Musi zadbać o to, co by wykorzystać drogi w sposób szczególny, zorganizować objazdy, całą kampanię informacyjną, czy to w radiu, czy, czy przez y, pomoc księdza jegomościa w kościele, co by ludzie wiedzieli, że tędy się nie do, tu trzeba dojechać, tak trzeba dojechać. Wiemy, że jak jest nawał śniegu, no to trzeba pytać jeszcze i swoich wójtów i przyjaciół, co by przedarli te drogi, co by duże pomoca były, co by było ka stanąć, a to łatwe nie jest. Czym bliżej kumoterek, tym więcej tych papierów rośnie. Trzeba zadbać teraz o sędziów, komisję, która ocenia. Co wcale takie to jest łatwe i proste nie jest, bo po pierwsze takiego chłopa trzeba napytać, co się zna, co jest takim autorytetem, a po drugie wcale te nasze chrzestno ojcowie, chłopy, ujki, swoki tak chętni nie są, bo to trzeba gadają oceniać kolegów, potem zwada, potem każdy się krzywi, to też każdy woli z daleka być, co by też nie być w tej komisji, bo to jest trudne wyzwanie, tak jak powiadam. To musi być zaufanie do takiego jurora, to musi być wiedzieć, że jak już powie, to wie, co powie, ale no, tak jak powiadam, trzeba troszkę gimnastyki yy, i dobrego słowa, co by tą komisję oceniającą paradę zgromadzić. Trzeba popytać też sędzię głównego już do tych zawodów czasowych, co by tutaj jak najmniej było dyskusji, deliberacji, czasami i zwady, co by wiadomo było, kiedy start, kiedy meta. Trzeba to wszystko oprzeć o fotokomórkę, nie tak jak dawniej, jak to była taka bardziej kulturowo e, impreza, wydarzenie, że były stopery, że świat się cieszył, śmiał, konie były ciężkie, ale teraz no, wszystko chcą, co by na czas zwrócić uwagę, te setne sekundy się liczą tak w wyścigu kumoterek, skiringu czy ski skiringu, no i co by potem mądrze, roztropnie rozpisać na tych listach, kto, kiedy, jaki czas i w czym zdobył. Organizator musi zorganizować puchary, dyplomy, nadgrody i te regulaminowe, i te pozaregulaminowe. I fajnie, żeby się świat właśnie ucieszył, bo jest okazja, co by tych no młodszych nagrodzić, czy no starszych, czy za no piękniejszy sprzęt, czy jakkolwiek właśnie dać satysfakcję i troszkę uśmiechu tym wszystkim, co się paradzą, tym wszystkim, co się pasjonują, tym wszystkim, co z niezwykłą y, czułością zajmują się, pasjonują koniami, sprzętami i tym, co niesie ze sobą właśnie koniarstwo y, na Podholu.
No i jak już organizator ma wszystkie te dokumenty, papiery, służby zawiadomione, przysykowane, jak już wiadomo, kto będzie sędziował, kto będzie sędzią głównym, tym startowym, no to trzeba jeszcze przygotować, przysykować tor. I tu zaś jest wyzwanie, bo tego toru nie wystarczy rozpługiem przejechać i, i resztę wio. Ba trzeba bardzo, bardzo dużo uwagi, precyzji, patrzeć na pogodę, kiedy zamrozi, że dziś nie orajmy, bo dopiero jutro czy pojutrze widzimy w prognozach będzie mróz. To wtedy trzeba wyorać, żeby właśnie grunt związało, bo może będzie niedużo śnieżka, ale co by był mróz, to już te kumoterki można bezpiecznie przeprowadzić. Na przykładzie tu w Bukowinie, na Rusińskim Wierchu cenię sobie tą współpracę, bo jak już było biednie, to nawet sypli śniega sztucznego armatkami. Ale tu trzeba zażuwazować, bo ten śnieg jest inny, jak ryż, jak cukier, więc niedużo go trzeba dać, bo rozmy się przejechali, zrobiliśmy piękną trasę, auto nawet jeździło po tym, po tym śniegu sztucznym, ale kiedy słoneczko wysło, kiedy rozpuściło, kiedy naruszyło tą górną warstwę zlepioną, to konie się po, po kolana zapadowały i zaś niebezpiecznie. Trzeba było w trakcie zawody przerwać, ratrak wzywać sobie, zgarnąć to prawie do żywego, żeby no troszeczkę centymetr, dwa zostawić tego śniegu. Także są to niesamowite dylematy właśnie i obserwowanie pogody, co by trafić w mróz, co by trafić w śnieg i czasami się syćkim wydaje, że kielo to by były piękne kumoterki, po metr, półtora nakurzyło przez dwa dni, ale na dole źle, niedobrze. To też musi wtedy organizator podjąć takie decyzje, że kumoterki odwołane. Zawsze się podkreśla, że kiedy tam gdzie konie, tam gdzie tor, tej gorzałki nie było. I o to zawsze apelujemy i pytamy, że jest gdzie indziej miejsce, gdzie ten kielusek można przechylić, ale kumoterki, parady, gońby i start i meta nie są na pewno tym miejscem, bo za tym idzie odpowiedzialność. Odpowiedzialność. Temu też organizatorzy ubezpieczają całość wydarzenia, a dodatkowo jest obowiązek, co by każdy, który na start wchodzi, miał właśnie ubezpieczenie O C, czy N W, czy wykupiony pakiet ubezpieczeń, które będzie chroniło i samego zawodnika, i tych, którzy są jako widzowie, i tych organizatorów, którzy pospołu muszą tutaj działać i dbać o ten aspekt niezwykle, niezwykle ważny, jakim jest właśnie bezpieczeństwo i zdrowie każdego, kto na te kumoterki w każdej wsi, w każdej dziedzinie pod Tatrami przychodzi.
I tak jak powiadałem na samym początku, to nie jest biadolenie, to nie jest yy, narzekanie, ino troszkę pokazanie, jak organizator musi zadziałać, w kielo stronie musi podziałać, kielo sznurkami pociągnąć pospołu administracją, czy to gminną, czy właśnie Związki Podhalan biorą na sobie odpowiedzialność, czy właśnie Ochotnicze Straży Pożarnych, współorganizatorzy tego wydarzenia, różnie to w różnych miejscowościach i wsiach jest rozłożone, ale to jest ogrom wydarzenia, które generuje dużo papierów, dokumentów, pieczątek, co by szczęśliwie potem stanąć w tym dniu na rozpoczęcie kumoterek, ale jeszcze z większym uśmiechem zakończyć je bezpiecznie. To jest naprawdę strasznie ważne. Z przymrużeniem oka śmiejemy się często właśnie z tymi organizatorami i współorganizatorami, to są takie dwie chwile w naszym, myśląc jako organizatorach, w naszych działaniach, kiedy się patrzy ku niebu i spokojnym oddechem spuszcza powietrze za sobie. Jest to dzień, kiedy szczęśliwie kumoterki są zakończone i syczka bezpiecznie się rozjeżdżają, albo kiedy kumoterki są odwołane i wiadomo, że tych wszystkich trudnych sytuacji nie spotka nikogo nic. Tak jak spowiadam, te kumoterki się przygotowuje dwa miesiące, ale potem do ostatka tak nie wiesz, czy się odbędą, czy nie. Zawsze powołują potem ze dwa, trzy dni przed kumoterkami specjalną taką komisję, czy to właśnie się bierze koniarza, czy kogoś ze Związku Podhalan, czy bierze się wójta i, i wtedy kolega, koleżanka, dyrektor naszych ośrodków kultury idzie na tor patrzeć, da się zrobić, czy nie. Meter czasami śniegu dwa dni zakurzy wcześniej, ale co z tego, kiedy na dole co? Młaka, błoto, miękko, a to wiąże się no, z ryzykiem, wielkim ryzykiem, że stanie się nieszczęście. I temu wspólnie, syczka, wspólnie wraz organizatorzy, współorganizatorzy, syczka wolontariusze, służby, zawodnicy musimy tak działać, żeby to mogło trwać i żeby to mogło przydarzać naszemu Podholu honor, a nie ujmę. I żeby zawsze było, zawsze było bezpiecznie i tego i wam, i sobie, i koleżankom, kolegom, dyrektorom życzę.